Dobry wieczór, witamy wszystkich bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
31 października, poniedziałek, w przededniu Wszystkich Świętych i Zaduszek. Chciałybyśmy porozmawiać o bardzo trudnym i bardzo ważnym temacie, jakim jest przemijanie.
Tak, słuchacie audycji o rodzicielstwie, Cała Wioska. My się nazywamy Marta Kowerko-Urbańczyk.
Natalia Szenrok Brożyńska.
Będziemy mówić i o literaturze dla dzieci, o kulturze dla dzieci, która paradoksalnie, mimo że jest to temat tabu, dosyć obficie realizuje ten temat i naprawdę można znaleźć dobrą literaturę o tym. W naszym studiu gość Sabina Sadecka, psycholożka i psychoterapeutka, która pomoże nam dzisiaj w rozmowie o śmierci, o tym, jak o śmierci mówić, jak wspierać dorosłych i dzieci. Może od dorosłych właściwie zacznijmy. Od takiego problemu, jak wspierać ludzi, którzy stracą dziecko. Wiadomo, że ta strata może następować w różnych momentach. Czym innym jest poronienie i być może nawet poronienie jest o tyle trudniejsze, że jest nie do końca widoczne dla wszystkich. Nie wszyscy wiedzą, że para doświadcza poronienia, czy kobieta. Jak wspierać rodzica, który stracił dziecko narodzone?
Ja bardzo lubię takie pytanie, które bardzo często sama zadaję w gabinecie lub nie tylko. Czego ode mnie potrzebujesz? I to mogłoby być pierwsze pytanie, jakie możemy zadać takiemu rodzicowi. Czego on od nas potrzebuje? Jakiego rodzaju wsparcia? Czasami on powie, że nie wie. Czasami powie niczego, a my będziemy mieli przekonanie, że to nie jest do końca prawda, ale i tak zaczęłabym po prostu od najprostszego pytania o potrzeby.
Czyli właściwie myślisz, że można w jakiś sposób uniwersalny to odnaleźć? Czy to zawsze zależy trochę od człowieka? Czy to jest stopnie, nie wiem, przeżywania żałoby?
Właśnie dlatego jest to pytanie, że to <laughs> zawsze zależy od człowieka.
No, rozumiem.
Dlatego też w sumie z dwóch takich rad, które <laughs> mogę w tej sytuacji udzielić, to pierwsza jest właśnie ta, o której powiedziałam, z tym pytaniem, a druga to taka, żeby żadnych rad nie udzielać. Bo chyba najgorsze w tej sytuacji to jest usłyszeć, co się powinno czuć, co się powinno myśleć, jak długo ta żałoba powinna trwać, albo jak długo nie powinna trwać. Jest to tak naprawdę bardzo agresywne wobec takiej osoby, więc sobie im nas mniej w jakichś takich dyrektywnych komunikatach i działaniach, tym lepiej.
Czyli nastawić się na uważne wsłuchiwanie się w tą osobę i pomagać jej tak na bieżąco reagować empatycznie po prostu.
Czasami nawet można by się nastawić na odrzucenie naszej pomocy i naszej osoby. Jeżeli to jest to, czego ta osoba potrzebuje, to chyba <laughs> warto jej właśnie to dać.
Dać tą przestrzeń po prostu.
Ja myślę, że tutaj nie ma żadnych takich gotowych protokołów, algorytmów, jakichś instruktaży i I im więcej damy przestrzeni, tym lepiej.
Rozumiem.
No jest jeszcze taka trzecia rzecz, która też ma wymiar uniwersalny chyba w każdej kulturze i niezależnie od straty, jakiej doświadczamy, czyli obecność. Nie? I czasami to jest fizyczna obecność, że ja pójdę, nie wiem, zrobię zakupy tej osobie, po prostu będę, a czasami to jest komunikat o obecności.
Mhm.
Szanuję to, nie chcesz o tym teraz rozmawiać, ale jakby coś to jestem. Nie? Jakby coś to jestem i będę.
Mhm. Czy obserwując z boku taką osobę, która doświadczyła straty dziecka, mówisz, że nie powinniśmy mówić o tym, ile żałoba powinna trwać, ale czy taką wiedzę moglibyśmy posiadać? Ile mniej więcej <laughs> trwa żałoba?
Mhm.
I czy to jest indywidualna sprawa znowu, czy to są jakieś uwarunkowania ogólne?
Mhm. Jeżeli mam być zupełnie uczciwa, to wyczytałam w książkach, że 2 lata.
Mhm.
Najdłużej, ale i tak naprawdę to jest to chyba wiedza niepotrzebna, bo zawsze, gdy ktoś do mnie przychodzi do gabinetu z żałobą, to ja mówię, że ona będzie tyle trwała, ile ma trwać. Nie?
Mhm.
U niektórych ona trwa miesiąc, u niektórych ona trwa kilka lat. Ważne, żebyśmy tutaj nie myliły, czy nie mylili depresji z żałobą, bo to są jednak dwie różne rzeczy. I o ile to nie jest depresja, a żałoba, to ona może sobie trwać. Tyle, ile tego potrzebujemy.
Rozumiem. Jest właściwie pomocne, żeby przezwyciężyć to, czy jakoś nadać sens temu doświadczeniu, które spotkało daną osobę, tak?
Mhm. Mhm. Tak, ja często rozmawiam z osobami, które trafiają do mnie i na przykład one opowiadają mi coś takiego, że jak tylko doświadczyły straty, czy ktoś wokół nich doświadczył straty, to od razu proponowane mu są leki. Leki antydepresyjne, jakieś takie leki na polepszenie nastroju. Nie wiem, coś takiego jest w naszej kulturze, że i też w kulturze chyba medycznej, że nie lubimy tego bólu. I pomyślałam sobie, że to już jest na wstępie pomylenie tych dwóch pojęć, nie? Żałoby i depresji, bo o ile na depresję rozumiem, że niektórzy mogą potrzebować leków, to jeżeli chodzi o żałobę, to tutaj nie ma żadnego leku poza lekiem, jakim jest czas i obecność. Nie? Tu jakby po raz kolejny powtórzę to słowo, bo trudne sytuacje, które nam się przydarzają, one są o wiele łatwiejsze do udźwignięcia, jeżeli są wokół nas ludzie. I jeżeli my też damy tym ludziom sobie pomóc. Tak mamy zbudowane mózgi. My mamy mózgi, które są aparaturą społeczną i w momencie, kiedy zostajemy sami, no to ta żałoba może nam się zmienić na przykład w depresję.
No właśnie, gdzie jest ta granica, żeby rozpoznać, jakby przechodząc przez to, albo jakby będąc blisko osoby, która przez to przechodzi?
Mhm. Nie jest to proste pytanie. <laughs> I w sumie myślałam o nim, gdy tutaj do was jechałam. Żałoba to jest odczuwanie straty i smutku. W depresji częściej mamy już poczucie pustki i absolutnego wypalenia. Nie? To jest jakaś taka delikatna granica, którą mogłabym spróbować <laughs> zarysować. Jeżeli już jest jakieś takie zupełne poczucie bezsensu i wypalenie nie tylko związane z tą stratą, ale z innymi obszarami, to możliwe, że ta żałoba gdzieś tam migruje w stronę depresji.
Jakby depresja też pojawia się wtedy, kiedy to, co doświadczamy, zaczyna jawić nam samym się jako coś, czego nie jesteśmy w stanie udźwignąć. Żałoba nie musi być czymś takim. Nie? Żałoba, jeżeli właśnie mamy to wsparcie, mamy wsparcie swojej współczującej części siebie, nie? Mamy wsparcie współczujących osób wokół, mamy wsparcie jakiejś, nie wiem, swojej historii, mamy wsparcie w postaci nadziei, to ona nie musi przejść w to uczucie pustki i wypalenia.
Czasem tak naprawdę zachowanie się w stosunku do osoby, która doświadczyła poronienia czy utraty dziecka, jest bardzo nieoczywiste. Po prostu nie wiadomo, jak się zachować. Czy to jest normalna rzecz, czy jak się z tym uporać.
No, chyba niewiedza w ogóle wpisana jest w tą sytuację, nie? Straty, tę sytuację bycia no właśnie w kontakcie z jakąś inną rzeczywistością, nie? Z dotknięciem rzeczy metafizycznych, nie? Bo takie coś implikuje doświadczenie śmierci. Ja myślę, że to jest bardzo naturalne nie wiedzieć, jak się zachować i wiele osób nie wie i przez to, że nie wie, że nie ma tego gotowego algorytmu, protokołu, o którym mówiłam wcześniej, to unika kontaktu z osobami, które doświadczyły straty, zwłaszcza z rodzicami, bo to się wydaje często bardzo tak, no już jedną z najtrudniejszych sytuacji straty, jaka może być. I to potęguje izolację i samotność tych osób, które tak naprawdę najbardziej nas potrzebują. Więc no z jednej strony nie próbowałabym wejść z butami, bo jeżeli ktoś jasno mówi nie, nie potrzebuję, nie chcę, to musimy to tylko uszanować, ale też niech nas nie hamuje to, że nie wiemy.
Mhm.
Nie? Czasami wystarczy zadzwonić i powiedzieć, nie wiem, naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć, ale chcę, żebyś wiedziała, czy wiedział, że jestem obok ciebie.
Czyli nawet to nie wiem potrafi być otwierające w takiej sytuacji.
Mhm. No, ja podejrzewam, że ten rodzic też nie wie. To znaczy on czasami nie wie, co jemu mogłoby pomóc, ale w takich bardzo trudnych emocjonalnie i jakoś tak życiowo sytuacjach ja zawsze jakby też lubię takie zdanie, że ważniejsze od werbalnego, słownego jest niewerbalne. Że ważniejsza jest ta właśnie obecność, to jak to mówimy, w jakich okolicznościach to mówimy, co robimy. No czasami to po prostu wystarczy, no nie wiem, posiedzieć koło kogoś. Nie? My jakby odbieramy innych ludzi nie tylko poprzez to, co oni mówią i jaką super ekstra radę nam dadzą odnośnie naszej sytuacji, tylko rejestrujemy to, czy na nas patrzą, czy nie wiem, czy nasze ciało jest nachylone w ich stronę. No, my stale odbieramy te sygnały.
Czyli te niewerbalne komunikaty.
Mhm, dokładnie. I one są, myślę, o wiele ważniejsze.
Widzę, że przyniosłaś z sobą książki też, które dotykają tematu straty dziecka właśnie.
Mhm.
Książki widzę też, że są dla dorosłych, ale widzę też coś, co jest dla dzieci. Czy mogłabyś nam trochę o tych książkach opowiedzieć, bo nie znamy ich, prawda, Marta?
Mhm. Przyniosłam ze sobą książkę Przerwane oczekiwanie Giorgi Cozzy, Włoszki, z wydawnictwa Mamania. Właśnie dla kobiet po poronieniu. Chociaż tu się tak trochę gorzko uśmiecham, bo w sumie czemu nie dla rodziców po poronieniu. Myślę, że ojciec W tej sytuacji też potrzebuje wsparcia i o tym się, myślę, za rzadko mówi.
Mhm.
I tu znajdziemy wszystko od takich, nie wiem, jakichś medycznych informacji psychologicznych, po historię kobiet, po takie autoterapeutyczne też jakieś, nie wiem, doświadczenia, ćwiczenia, także no, mądra książka, bardzo potrzebna. W książce Nadzieja na nowe życie polskich autorek, jest to książka wydana przez Znak, też jest rozdział o tym, jak sobie radzić z poronieniem. To jest głównie książka dla osób, które doświadczają niepłodności czy bezpłodności, ale tu też jest taki fragment. No i moja ukochana książka z tych, które tu przyniosłam, to jest książka Dzidziuś, niewielka książeczka o wielkiej stracie Agaty Baranowskiej i to jest coś naprawdę przepięknego, bo to jest książka skierowana do dzieci, które oczekiwały swojego rodzeństwa, no nie doczekały się brata czy siostry i no, to jest książka, którą po prostu musicie zobaczyć, bo ona jest też, używa pięknych metafor. Dziecko na praktycznie każdym etapie rozwoju wpisze sobie w tę książkę to, czego będzie potrzebowało. Kończy się piękną metaforą zasadzonego drzewa, przy której wiele osób, z tego co wiem, płakało i to właśnie takimi łzami wzruszenia, więc strasznie tego Dzidziusia polecam.
Wracamy do tematu, jak rozmawiać z dziećmi o śmierci. Czy zaczynać z nimi ten temat, jeśli jakby nie ma takiej realnej potrzeby, zdawałoby się, czy nie? W którym momencie, z ilu latkiem, od kiedy zacząć, jak to zrobić, czy czekać na to, aż będzie do tego pretekst, aż dziecko samo o to zapyta.
Skomplikowany zestaw pytań.
Mhm. No bo znowu podobnie w sumie, że pomyślałam sobie, że to naprawdę bywa różnie, ale ja jestem zwolenniczką mówienia o tym, co należy do życia z dzieckiem, omawiania tego i śmierć tak samo należy do życia. I nawet już dwulatki, trzylatki, no one tę śmierć obserwują. Nie? Śmierć swoich zwierzaków, śmierć komara, no nie mówiąc już o odejściu osób wokół.
Mhm.
I chyba najgorsze, co możemy zrobić z tym właśnie tematem, to zrobić z tego temat tabu, bo dzieci automatycznie się uczą, że temat tabu to jest właśnie to, co jest najważniejsze i tam jest najwięcej jakiejś takiej dla nich niezrozumiałej energii, więc tak, jak ktoś, ja nie pracuję sama z dziećmi, ale no mam często no w ogóle zapytania, ale też w gabinecie, czy dzieci brać na pogrzeb, czy je informować. No, wiele osób ukrywa fakt śmierci przed dziećmi, myśląc, że one się nie zorientują. Możliwe, że roczne dziecko się nie zorientuje, chociaż i w to wątpię, ale już takie kilkulatki to nie jest tak, że da się takie rzeczy jakoś ukryć, więc właśnie zastanowiłabym się, czemu robimy z tego temat tabu i w ogóle czemu taki pomysł i możliwe, że to jest jakaś nasza trudność w rozmawianiu o śmierci.
No tak.
Jak pomóc dziecku zrozumieć przemijanie i zrozumieć śmierć? Sama jestem matką rezolutnego pięciolatka, przedszkolaka, który zadaje dużo pytań.
Mhm. Mhm.
Jest bardzo spostrzegawczy i uważny. Ja staram się z nim o wszystkim rozmawiać i mówić mu przede wszystkim prawdę, ale też jakby boję się właśnie takiego momentu, w którym on dowie się za dużo, <laughs> jakby to powiedzieć, na swój mały umysł, na swoją małą jeszcze osobę, tak, jakby na to, że jest dzieckiem.
Mhm. Mhm.
Jak pomóc, żeby może uchronić go przed jakimiś takimi właśnie lękami?
No tutaj musielibyśmy sobie powiedzieć, jak się rodzą takie nadmierne lęki u dzieci.
Mhm.
<laughs> I tutaj jest podobnie jak w tej naszej poprzedniej rozmowie, że one się trochę biorą z braku łączności. Że w momencie, kiedy dziecko odbiera bodziec, który jest za mocny na jego układ nerwowy, na przykład, bo jest w ciemności za długo, jest samo, to najpewniej przez ten trudny bodziec i przez to, że jest bez rodzica, bez osoby ważnej, no jego układ nerwowy się pod wpływem tego w sumie no nie aż tak groźnego bodźca załamie. Czyli znowu mamy dwa elementy. Temat trudny, sytuacje trudne i to, czy dziecko ma wsparcie wokół siebie, czy nie. Więc ja bym się nie bała tego, że dziecko się za dużo dowie o śmierci, jeżeli ono będzie miało wokół siebie ludzi, z którymi wie, że może porozmawiać na wiele tematów i te tematy nie są demonizowane. A to znowu, bo takie mamy różne pętle dzisiaj, to nie tylko zależy od tego, co my mówimy, ale jak z nimi jesteśmy i jaki jest nasz własny stosunek do śmierci, no i jakimi jesteśmy rodzicami poza deklaracjami, które robimy.
Kiedy dziecko tak naprawdę ma świadomość tego, czym jest śmierć? Na jakim etapie wieku jakby to się dzieje?
No już musi co najmniej dobrze operować słowem, więc <laughs> myślę, że jest to bliżej wieku przedszkolnego, szkolnego, ale to nie znaczy, że wcześniej nie mamy o tym temacie rozmawiać, bo dziecko będzie o śmierci przez wiele lat myślało to, co wchłonie ze środowiska, w którym żyje. Więc jeżeli te pierwsze skojarzenia będą w miarę dla niego do udźwignięcia, to potem, gdy będzie w stanie to sobie jakoś ten koncept śmierci wykształcić, to ono już będzie miało z nim lepsze skojarzenia niż u osoby, u której w rodzinie, w której było przed tą śmiercią zupełnie chronione.
Gęś, śmierć i tulipan Wolfa Erlbrucha z wydawnictwa Hokus Pokus. To książka właściwie można powiedzieć kultowa, znana bardzo dobrze w kręgach osób zainteresowanych picture bookiem, czyli książką obrazkową, ambitną literaturą dla dzieci i nie tylko dla dzieci. Wydana w 2008 roku. I jest to książka przepiękna, bardzo estetyczna i prosta w środku, bardzo symboliczna. Bohaterką jest gęś i śmierć. Śmierć przypomina tutaj tak naprawdę staruszkę w kraciastej spódnicy i bamboszach.
Z lekkim takim bezzębnym uśmiechem, <laughs> można by powiedzieć. Także jest to śmierć, którą zdecydowanie daje się oswoić. Gęś jest przerażona na początku oczywiście tym, że spotyka tą śmierć i że ona jest cały czas przy niej. Jest to przepiękna w ogóle rozmowa między nimi, bo śmierć jest właśnie takim towarzyszem.
Właśnie, chciałam to powiedzieć, że śmierć zaczyna jej towarzyszyć. Po prostu jest w jej życiu.
Tak, towarzyszy jej od narodzin, od początku. Jest od zawsze, nawet pada takie sformułowanie, jest od zawsze tak na wszelki wypadek. Ta śmierć niewiele wie o tym, co się będzie działo potem z gęsią. Gdy gęś odchodzi, pomaga jej, ogrzewa ją i ofiarowuje ją rzece. Wcześniej też wręcza jej symboliczny czarny tulipan. Jest to niesamowita opowieść. Trudno tutaj jakby to wszystko tak przekazać, bo wiele by ta książka, myślę, straciła, gdybyśmy tutaj wszystko dokładnie opowiedziały. Bardzo warto tą książkę po prostu znać, mieć na półce. Myślę, że dzieci też wspaniale na ten tekst tutaj i ilustracje reagują. Jest to faktycznie taka książka, która może pozwolić się oswoić dziecku z tematem śmierci, z tym, że każdy z nas umrze kiedyś, tak? Gęś śmierci tulipan doczekała się też adaptacji teatralnej. Teatr Baj w Warszawie w reżyserii Marcina Jarnuszkiewicza zrobił spektakl dla dzieci od lat 10. O właśnie takim paradoksie, jakim jest, powiedzmy sobie, przyjaźń między gęsią a śmiercią. Kolejnym tytułem to jest tytuł wydany przez wydawnictwo Media Rodzina dość dawno temu, bo 10 lat temu, Esben i duch dziadka z ilustracjami Ewy Eriksson. Jest to książka też wiekowo, powiedziałabym, że dla przedszkolaków, jeśli chodzi o wiek odbiorcy.
Tak.
Bardzo ciepła opowieść o odejściu dziadka, o śmierci dziadka, ukochanego dziadka Esbena. Główny bohater, chłopiec, ma na imię Esben i bardzo przeżywa tą śmierć swego dziadka. Jest tutaj pokazany pogrzeb, jest pokazana trumna.
Można też powiedzieć, że jest to w pewnym sensie książka pełna humoru, mimo że temat jest trudny, ale może też coś tak właśnie w tych subtelnych ilustracjach Ewy Eriksson jest takiego, co dodaje jej takiego czaru, troszeczkę ten temat czyniąc lżejszym, ale nie upraszczając.
Tak, rzecz dzieje się w ten sposób, że Esben dostaje sprzeczne informacje od rodziców. Jeden mówi, że dziadek jest aniołem, drugi mówi, że dziadek będzie prochem po śmierci.
Okazuje się, że dziadek odwiedza Esbena, jest bardzo sympatycznym, fajnym duchem.
Sporo też to jest właśnie gry popkulturą, tego jak dziecko sobie wyobraża duchy, co duchy mogą robić, czego nie mogą i dlaczego właściwie wracają. To jest motorem tej książki, dlaczego dziadek odwiedza Esbena.
Dziadek odwiedza Esbena, bo jest coś, o czym zapomniał. Coś, czego zapomniał zrobić przed śmiercią.
Tak.
Mianowicie zapomniał się pożegnać ze swoim wnukiem. I odwiedza go, razem wspominają wspólne chwile, bawią się. To jest ich pożegnanie, pożegnanie, którego brakowało zarówno dziadkowi, jak i Esbenowi. Także zakończenie tej książki jest bardzo optymistyczne.
To jest książka o śmierci, ale też w wielu miejscach tak głęboko nasycona życiem, takimi drobnymi, ulotnymi, ważnymi dla nas momentami.
Bardzo ją polecamy. Kolejny tytuł to Chusta babci Åsy Lind z ilustracjami Joanny Hellgren z wydawnictwa Zakamarki. Książka wydana w 2013 roku. Przepiękna, poetycka opowieść o tym, że każdy z nas w tak trudnym momencie jak śmierć bliskiej osoby, w tym przypadku babci, potrzebuje przestrzeni, która pozwoli mu przerobić tą sytuację, pogodzić się z nią, przemyśleć.
Przemyśleć.
Także tej przestrzeni potrzebują dzieci. I tak się właśnie w tej książce dzieje. Ta przestrzeń się znajduje właśnie w symbolicznym miejscu, gdzie dzieci, które są tutaj bohaterami, znajdują schronienie. Jest to chusta babci. One się po prostu pod nią chowają. Jest też wspaniała rozmowa tych dzieci z babcią, która przekazuje im w sposób taki bardzo metaforyczny informację o tym, że wszystko mija i wszystko przemija.
Tak, bo warto jeszcze dodać w tym momencie, że jest to książka o tym, jak dorosły, umierający człowiek budzi pewne zamieszanie w rodzinie i te dzieci w momencie tego zamieszania z babcią, która żyje, ale wiadomo już, że jest umierająca, próbują zrozumieć coś dla siebie. Widać kątem oka, bo wszystko jest opowiadane z perspektywy dzieci, że dorośli przeżywają, zachowują się nienaturalnie, inaczej, a dzieci nie do końca umieją ten fakt przyswoić i tak jak mówisz, potrzebują czasu i przestrzeni, żeby przemyśleć sobie przemijanie.
Polecamy, zachęcamy, żeby rozmawiać z dziećmi o śmierci, żeby być na nie uważnym, żeby nie bać się książek, które dotyczą tego tematu, bo jest naprawdę...
Żeby szukać też dobrej literatury, tych książek, o których mówiłyśmy my, czy tych książki, o których wspominała Sabina Sadecka
Dziękujemy za uwagę, pozdrawiamy bardzo serdecznie. Zapraszamy też na naszą stronę internetową www.calawioska.pl. Mówiły do Was Natalia Szenrok Brożyńska.
i Marta Kowerko Urbańczyk.